Witam wszystkich w niedzielę. Pogoda fajna, ciepło. Wypuściłem na luz. Cały czas ganianie. Te trochę polatają. Taką wanienkę postawiłem, wody nalałem. Też już tam trochę się kąpię. Trochę tego jest. Trochę murzynów się samych poparzyło, więc poszły w pary. Tam jedne widziałem, to już jajka mają. Pomału coś się zaczyna dziać. Ale jeszcze to wszystko poparzyć, trochę się zejdzie. Ale jest czas. Tak się rozchodzą po całej działce. Ostatnio doniosłem widynkę na białym ogonie. Tą do widyna. Na razie tam lata. Jak się oblata, to mam widyna ładnego. Do niej to tu jest ten samczyk. To ich zaparzę razem. Bo on jest w parze z perłówką. Perłówkę zamkłem na razie. A murzyny to jak się tam poparzą, to poparzą. Na razie koloru trochę chcę poparzyć. Wszędzie na całej działce chodzą.
Jest tego około 180. Gdzieś koło 180. Jak tam się kąpią. Jest czas, to niech pokąpią, polatają. Można posiedzieć. Tak sobie chodzą. Żerują. Co tam dużo mówić jeszcze. Tam się trochę w budzie siedzi, na dachu. Trzeba teraz się porozglądać, popatrzeć. Coś tam jeszcze donieść. Tutaj taką kolczatą przyniosłem. Miała być samica, ale to chyba raczej samiec będzie. Już będzie trzeba donieść znowu. Tam jak poszły sobie. Mówię, żerują po całej działce. Jak fajnie się zrobiło, to i sobie żerują. Że będą się lepiej parzyć. Sypę im trochę tam poleciały. Dobra, pozdrawiam wszystkich. Do usłyszenia. Do następnego filmu. Może coś jeszcze nagram w tygodniu. Zobaczę. Będę miał chwilę czasu. Pozdrawiam.